Srebrna. Przepraszam. W kategorii osób niepełnosprawnych. No ale dziś chcę pokazać, jak walczy się z seniorkami. Kornelia Maśnik, koszulka czerwona. A naprzeciw Milena Morczyńska, koszulka czarna. Dla potrzebujących pomoc medyczna tutaj u nas w sekretariacie, jakby ktoś chciał. I kolejne mozolne ustawienia, ależ Milena jest szybka i to ona zwycięża ten pojedynek. Przepraszam, zapatrzyłem się w łokcia. Tak szybko. V łokcia na konto Mileny.
Tak, ja już trenowałam.
Widać, że Kornelia konsultuje się z trenerem Arturem Głowińskim. No i ciekawe, czy konsultacja przyniesie efekt. Półfinał plus 60 kilo. Seniorek. 12. Puchar Polski w armwrestlingu Tczew 2011. Klub Zamkowa 5.